Zdarzają się momenty, które na pierwszy rzut oka wyglądają niewinnie, a po chwili zaczynają budzić niepokój i lawinę pytań. Jedno spojrzenie, jeden gest, jeden symboliczny przedmiot i nagle cisza za kulisami zamienia się w sensację, o której wszyscy chcą mówić. Tak właśnie było tej nocy. Jestem Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy i dziś zabieram was za kulisy wydarzenia, które miało miejsce tuż po tym, jak światowej sławy artysta opuścił Polskę. Bo choć koncert dobiegł końca, emocje wcale nie zdążyły opaść. Sylwester T V P w Katowicach miał być wielkim świętem muzyki i radości. Publiczność skupiła się na scenie, kamerach i odliczaniu do północy. Tymczasem prawdziwa historia rozegrała się poza zasięgiem reflektorów, w korytarzach, gdzie artyści mijają się w biegu, w napięciu i skupieniu. Sting był jedną z największych gwiazd tegorocznego Sylwestra z dwójką. Jego obecność w mroźnych Katowicach od początku wzbudzała ogromne emocje. Wielu zastanawiało się, co skłoniło ikonę światowej muzyki do występu w takich warunkach. Oficjalnie wszystko przebiegło perfekcyjnie, a koncert został przyjęty entuzjastycznie. Jednak, jak się okazało, to, co wydarzyło się po zejściu ze sceny, było jeszcze bardziej poruszające. Właśnie wtedy uwagę Stinga przyciągnęła młoda polska artystka, Blanka. dwudziestosześcioletnia wokalistka miała wejść na scenę tuż po nim. Sekundy dzieliły ich występy, a los sprawił, że spotkali się dokładnie w tym samym momencie, w wąskim przejściu za kulisami. Blanka sama opisała tę chwilę w mediach społecznościowych, nie kryjąc ekscytacji. Opowiadała, jak przechodziła obok ekranów pokazujących aktualny występ, jak usłyszała sygnał od produkcji i jak niemal jednocześnie ona wchodziła, a on schodził ze sceny. To było krótkie, intensywne spotkanie spojrzeń. Według jej relacji Sting zatrzymał się nagle. Spojrzał jej prosto w oczy, bez słów, bez zbędnych gestów. I wtedy zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyciągnął różę, z którą przed chwilą występował na scenie, i wręczył ją Blance. Jeden gest, a tyle znaczeń. Symboliczny, romantyczny, nie do końca oczywisty. Blanka przyznała, że była kompletnie zaskoczona. Przyjęła kwiat, podziękowała, a artysta odszedł, jakby nic się nie wydarzyło. Chwilę później ona musiała już wyjść na scenę, skupiona na własnym występie i premierowym singlu. Róża jednak została z nią, jako pamiątka chwili, która wymknęła się scenariuszowi. Nie da się ukryć, że ta historia poruszyła wyobraźnię fanów. Jedni uznali to za niewinny, elegancki gest uznania dla młodej artystki. Inni zaczęli zadawać pytania, czy za kulisami nie wydarzyło się coś więcej. Tym bardziej, że wszystko wyszło na jaw dopiero wtedy, gdy Sting opuścił już Polskę.
Ja patrzę na to z dystansem, ale też z lekkim dreszczem. Bo takie momenty pokazują, jak cienka bywa granica między zwykłą uprzejmością a sceną, która na długo zapada w pamięć i rodzi plotki. A w świecie gwiazd plotki żyją własnym życiem. Na koniec pozostaje pytanie, które wielu zadaje sobie po cichu, czy ta historia zakończy się tylko na róży i wspomnieniu? A może to jeden z tych epizodów, o których jeszcze usłyszymy? Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy to niewinny gest legendy muzyki, czy coś, co rzeczywiście zapachniało sensacją? Jeśli chcecie więcej takich opowieści zza kulis show biznesu, subskrybujcie kanał Alicja, Plotki Gwiazdy.